Parę lat temu powołaliśmy fundację Nie bądź obojętny. Powołaliśmy ją z takiego naszego otwartego serca, otwartych umysłów. Otworzyliśmy tą fundację na potrzeby naszych pracowników, naszych współpracowników. Bardzo dużo ludzi naprawdę potrzebuje pomocy, bardzo dużo ludzi nie zwraca się z tą pomocą, a my chcemy budować nie tylko nasz biznes, ale też chcemy opierać to na relacjach i pomagać, naprawdę pomagać ludziom, którzy naprawdę tej pomocy potrzebują. Dzisiejszy piknik, marzyliśmy o tym wiele lat. Bardzo nam zależało na tym, abyśmy mogli spędzić ten dzień wspólnie z naszymi dziećmi, z naszymi rodzinami. Radość dziecka jest bezcenna, tego się nie da opisać i jak dzisiaj jesteśmy tutaj i widzimy, jak te nasze dzieciaczki się uśmiechają, to jest niesamowite uczucie, niesamowita rzecz.
Z grupą Chorten, z Sokołów S.A. współpracuję od samego początku i zawsze bardzo chętnie podejmujemy różnego rodzaju inicjatywy, które mogą być pożyteczne dla osób, które tego potrzebują. I właśnie dzisiaj jest taki dzień, gdzie możemy się przyczynić, aby pomóc podopiecznym Fundacji Chorten. Liczymy na to, że ten piknik przyczyni się do dalszych jakichś inicjatyw, które pomogą osobom, które tego potrzebują. Kolejną inicjatywą, którą również wspieramy, jest organizacja meczów piłkarskich, które organizuje Fundacja Chorten i od samego początku, od pierwszego meczu jesteśmy przy tym evencie, wspieramy, pomagamy i chcemy, żeby to trwało i żeby przynosiło korzyści.
Nasz udział jest nieprzypadkowy. Spotkaliśmy się już ponad pół roku temu i wspólnie obmyśliliśmy ten piknik, że ten piknik będzie na strzelnicy wraz z Fundacją Grupy Chorten. My jesteśmy Fundacją MagnifikaFundacja i co roku organizujemy tego typu pikniki tutaj właśnie na strzelnicy.
Staramy się wspierać grupę Chorten, tak, jak najbardziej. Fajnie, że są ludzie, którym się coś chce, chce im się pomagać innym. To są ludzie, którzy aktywnie też pracują zawodowo, to jest bardzo fajne. Chcemy zintegrować rodziców i młodzież w pracach takich plastycznych typowo, czyli manualnych, żeby nie tylko komputer i komórka, żeby fajnie spędzić czas, a jednocześnie wspomóc Fundację Grupy Chorten.
Tak jak można za mną zobaczyć, frekwencja jest bardzo duża, zainteresowanie jest bardzo duże. Powiększyliśmy parking specjalnie, żeby jeszcze więcej samochodów mogło przyjechać, bo w ubiegłym roku mieliśmy straszny korek. Na dzień dzisiejszy staramy się rozbudowywać na taką skalę, jaką możemy.
Bardzo fajna akcja charytatywna. Jest dużo atrakcji dla dzieci. Można skorzystać z dmuchańców, jazda konna jest, można zjeść watę cukrową i pomalować twarz. Dzieci fajnie spędzają tutaj czas i przy okazji jest to bardzo ciekawa akcja charytatywna, wspieranie dzieci, które tak naprawdę najbardziej tego potrzebują.
Stwierdziliśmy, że jako fundacja, która się zajmuje dość ciężkimi tematami, czyli pomocą osobom chorym, chcielibyśmy też zrobić coś, co jest skupione wokół rodzin tych podopiecznych i naszych pracowników, pracowników naszych sklepów, zrobić coś w fajnym gronie, w ładnym otoczeniu i tak naprawdę dać fantastyczną zabawę, a jednocześnie możliwość do zebrania środków na pomoc.
Plany fundacji na kolejne lata mamy bardzo ambitne. Chcemy dotrzeć i jak najwięcej pomagać. Fundacja cały czas się rozwija, cały czas zwracają się do nas naprawdę wielu ludzi potrzebujących. My mamy niesamowite szczęście, bo pracują u nas niesamowici ludzie, którzy są naprawdę bardzo zaangażowani i dzisiaj też wszyscy są tutaj charytatywnie, abyśmy zebrali środki na to, aby móc jeszcze więcej pomagać.